Witam bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na przegląd mojego drugiego zamówienia z katalogu pierwszego 2025 roku. Już właściwie jest końcówka tego katalogu, tak zastanawiałam się, czy pokazać Wam to zamówienie, ale jednak pomyślałam, że <clears throat> pewnie chętnie obejrzycie. I to nie jest duże zamówienie. Tak jak sobie przypominam, to pewnie za około może 150 zł, 160, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie jakoś tak niedużo, nawet 50 punktów tutaj nie ma. Chociaż te punkty w sumie teraz to już zwracaliście mi uwagę, nie są tak istotne i ważne. Czasami bywają, ale chyba teraz kwoty bardziej się pojawiają niż punkty. Jeśli zamówienie jest za około 200 zł, to ta przesyłka jest, to nie trzeba płacić za przesyłkę. Natomiast ja miałam chyba 150, no ale pewnie gdyby było to w całości podliczone bez rabatów, to byłoby pewnie 200 zł i stąd właśnie też za przesyłkę nie płaciłam. Ta przesyłka też minus było odliczone minus 23%, jako że jestem partnerem biznesowym i jeszcze plus dodatkowe 15%, minus 15% rabatu. Nie wiem, jak oni to dokładnie liczyli, no ale w każdym razie duże zniżki miałam i dlatego to drugie zamówienie zostało złożone w sobotę, chyba w ostatni dzień, gdy to jeszcze ta oferta jeszcze obowiązywała. Ono jest nieduże faktycznie, ale jest bardzo fajne, wszystko jest potrzebne. No i w sumie miałam kilka rzeczy zamówionych przez klientów, ale też trochę rzeczy jest dla mnie i może będę po kolei pokazywać. Mój ukochany krem do stóp, ale to już teraz w zamówieniu. Z minerałami na popękane pięty. Bardzo, bardzo fajny kremik. Krem wygładzający na pękające pięty. I ja zawsze ten krem polecam. Jeśli ktoś mnie pyta o dobry krem do stóp, to właśnie on jest przeze mnie najchętniej polecany, bo uważam, że jest najlepszy. I on rzeczywiście na popękane pięty po prostu pomoże. On jest w katalogu chyba w cenie 16,99, z tego co ja pamiętam. Nie pamiętam strony, ale chyba gdzieś tam był na początku katalogu, na stronie 15, 16,99. Ja za niego 10 zł zapłaciłam. No z tego względu, że była ta spora zniżka.
Fit Up no jest po prostu wspaniały. I teraz następna rzecz to mam wapń. Wapń zamówiłam sobie, bo szukałam jeszcze dużej zniżki na ten wapń. I jak miałam trochę zamówień, to skorzystałam z tej oferty, że jeśli złoży się zamówienie, tak? Wapń pochodzenia morskiego z witaminą D teraz za jedyne 57,99. Tu chyba nie ma warunków. Myślałam, że były jakieś warunki. Ale i tak mi się opłacało, bo tak to jest 57,99, a ja za niego 30 chyba 8 zł zapłaciłam. A potrzebuję tego wapnia z witaminą D. Wapń jest niezbędny do utrzymania prawidłowego stanu kości, zębów. No a ta witamina D przyczynia się do prawidłowego wchłaniania wapnia i fosforu. Ja Wam ostatnio otwierałam, pokazywałam te pastylki, takie do smokania, do gryzienia. Bardzo, bardzo fajne. Potem zamówiłam bazę z serum. Tak czy nie? Czy wyrzuciłam ją? Tak mi się wydaje, że zamówiłam. Tak, jest. I tę bazę serum wzięłam sobie. Chociaż, słuchajcie, jeszcze całą bazę mam. Mam o w takim opakowaniu, taką szerszą. I ona ma tylko chyba jeszcze termin ważności miesiąc. I w sumie mogłabym najpierw to zużyć, żeby zamówić drugą, kolejną. A byłam niej bardzo ciekawa, tak się zastanawiałam, czy to jest identyczna baza, czy troszeczkę się różni. Dajcie znać, jak wiecie, czy one rzeczywiście się jakoś różnią. Jakichś pęcherzyków tutaj jest takich więcej, ale tak takie błyszczenie się i ten kolor, takie galaretki, to jest, sami widzicie, że podobny. No z tym, że ta jest do 2027 roku, tamta moja tylko miesiąc jeszcze, więc ja ją zużyję i potem będę chciała kolejną. Ja po prostu no, uwielbiam tę bazę, to jest taka baza z serum. Tutaj nie jest napisane, że z serum, tylko eliksir, ale one w sumie są, pewnie będą podobne. Dam Wam znać oczywiście, jak otworzę tą, czy one rzeczywiście są do siebie podobne, ale wydaje mi się nawet tutaj ten błyszczenie się jest identyczne, po prostu tylko chyba nazwa się różni. Ja za tę bazę 24 zł dałam, ale podpowiem Wam, że teraz też jest ta baza, bo Giordani Gold, wszystko do makijażu, tam jest też wyprzedaż i też 24 zł. I ona była w katalogu nie wiem gdzie była. Myślałam, że zapisałam, ale zapisałam sobie cenę tylko, ale o, otworzyło mi się, więc pokazuję. 37,99. Natychmiast i długotrwale nawilża skórę. I ja właśnie ze względu na to nawilżanie ją kupuję. Lekka, odświeżająca formuła. Tak, dwie pompeczki, takie nieduże, malutkie wystarczą, żeby naprawdę nawilżyć skórę na całej twarzy. Błyskawicznie nawilża, wygładza, ujednolica cerę. Naprawdę jest świetna. No i ja 24 zł doszłam do wniosku, że może być, więc kupiłam. I jeszcze kupiłam sera. Sera też Optimals. One są tanie, bo ja za nie płaciłam z tymi zniżkami chyba 16 zł, 16, 16, coś takiego. One są w katalogu też w bardzo atrakcyjnej cenie. Na 76 stronie ta cena jest rewelacyjna, bo 24,99 za bardzo dobre sera. Co prawda to jest tak mniej więcej, tego serum jest 30 ml, więc dosyć małe. Zaczniemy od tej galaretki takiej. I to jest takie serum. Ja przygotowałam też swoje, żeby Wam pokazać, jak ono wygląda, bo ja teraz używam to serum. I to jest taka galaretka, ale bardzo fajnie się wchłania, bardzo momentalnie i ona ładnie, ładnie odżywia skórę twarzy. Pięknie, pięknie, wspaniale. I to jest, zawiera masło, shea i humektanty naturalnego pochodzenia, które pomagają uzupełnić i utrzymać wilgoć w skórze. Jest po prostu świetne. I to drugie też jest świetne. I też właśnie tu jest to opakowanie. I ja już pokazuję swoje, bo ja już tego nie będę otwierać, bo to w zamówieniu było. I ono już jest takie białe. Takie troszeczkę się różni. To swoje wzięłam jeszcze cało. O, i ono już jest takie, ale też tak pięknie rozświetla skórę i bardzo szybko, momentalnie się wchłania.
Więc polecam Wam te sera. No teraz ono będzie troszeczkę droższe, ale minimalnie. No i nawet 25 zł to warto za nie zapłacić. Podwójnie działająca technologia pochodzenia naturalnego, która redukuje przebarwienia, zapobiega ich powstawaniu, rozjaśniając cery, wyrównując jej kolor. Akurat to, bo to jest z witaminą C. Tutaj macie to witaminę C. Ale powiem Wam szczerze, że ja akurat tego efektu takiego redukowania tych przebarwień to nie zauważyłam. Natomiast bardzo fajnie nawilża skórę, rozświetla, więc ja akurat dlatego z tego serum korzystam. To mam. I mam tak jeszcze. Dwa razy, może tak tylko odsunę troszeczkę. Dwa razy mam pastę do zębów. Tylko tutaj ta jest bez... Zobaczcie, nie mam chyba nakrętki. Tak, bez zakrętki poszło. Zobaczcie. Będę musiała reklamację złożyć. Taka mi pasta przyszła. No jak można coś takiego włożyć w ogóle? Nie mogę tego zrozumieć. No jestem trochę oburzona. Nie sądziłam, że coś takiego może być. Czyli tutaj zastygła ta pasta i bez nakrętki. No już się zdenerwowałam, wiecie. Druga pasta w porządku. Z fluorem. Ale w ogóle nie wiem, jak oni pakują w takiej sytuacji te pasty, jeśli ona mi przyszła w ten sposób. No nie mogę pojąć. No dobrze, zostawię to. Zaraz będę składać reklamację. Tu mam jeszcze taką OptiFresh szczoteczkę zamówioną. To było gdzieś z tej strony. Pasta do zębów i szczoteczka w takiej cenie. Nie wiem, kto to pakuje, kogo oni tam zatrudniają. Mam jeszcze z olejkami w zamówieniu takie serum. Znaczy nie, to nie jest serum, tylko taką maskę. Już wiecie, już język mi się plącze, bo się zdenerwowałam. Taka maska do włosów. Bardzo ją lubię. Patrzę, teraz sprawdzam wszystko, czy dobrze pozamykane, bo wiecie, jak to jest. I mam jeszcze Takie szampon też z olejkami, też bardzo fajny, bardzo go lubię. No i to właściwie wszystko. I chcę jeszcze pokazać taką wodę toaletową Eclat Mademoiselle, którą otworzyłam teraz. Odświeżyłam, bo w zapasie miałam i stwierdziłam, że ją otworzę. I chcę ją Wam pokazać, bo ten zapach jest na stronie 118. Eclat Mademoiselle. I tutaj mamy zapach kwiatowo-owocowo-zielony, wysoka koncentracja zapachu, słodkie jabłko, biały hibiskus i piżmo. Taki zapach bardzo wyrazisty, ładny. Aczkolwiek dla osób, które lubią mocne, mocne zapachy, to tak chciałam Wam pokazać, że mimo tego, że ta buteleczka jest taka malutka, to ona ma 50 ml, więc całkiem sporo. No i naprawdę fajny zapach. Taki świeży. Może nie na teraz, może jeszcze za miesiąc, dwa, tak na marzec, jakoś mi tak z marcem bardziej będzie się kojarzył niż z pogodą taką teraz za oknem. Taki może za świeży i za radosny. Teraz bardziej mi takie zapachy podobają się chyba takie spokojniejsze, o tak bym powiedziała. Więc nie wiem, czy będę często z niego korzystać. Tak, z tego zapachu, z tych zapachów to chyba najbardziej taki zimowy zapach na teraz. To chyba takie ciepłe tony bardziej mi chyba by odpowiadały. Ale już teraz nie będę szukać, nie będę Wam pokazywać. No chyba nawet to Possess mi bardziej pasuje na teraz. Akurat skończyłam Possess, wrzuciłam do denka. To chyba nawet to mi będzie bardziej pasowało z tych zapachów, które tutaj w tym katalogu są. No te Love Potion, ale nie pamiętam, czy w tym katalogu Love Potion był, czy nie. Tak mi się wydaje, że też był. Ale za miesiąc wydaje mi się, że spokojnie ten zapach już będzie mógł się sprawdzić.
Bo tak nie ma tutaj w tym katalogu takich zimowych zapachów. O, tutaj jest właśnie ten Love Potion orientalno-waniliowo-owocowy. Tutaj mamy bardzo wysoką koncentrację zapachu. Imbir, kwiat kakaowca i czekolada. Chyba bardziej ten mi to teraz będzie pasował. Albo ten Sun Fever Together, czyli sorbet z czerwonych porzeczek, akord słodkiej pimento i drewno sandałowe. Dobrze, to tyle, co Wam dzisiaj przygotowałam. Dajcie znać, jak Wam się podoba moje zamówienie. No i zobaczcie, ta pasta. Idę robić zdjęcie i wysyłać reklamację. No przecież ona jest nie do użycia. No powiedzcie mi, kto pakuje zamówienie i wkłada taką pastę? No nie, po prostu nie do... Bez komentarza. Do następnego razu. Cześć.